Z tej strony Alicja Berger-Lach, radca prawny. W tym filmie podpowiem, jak precyzyjnie ustalić przedmiot i zakres usług w umowie o świadczenie usług, aby uniknąć nieporozumień i problemów z płatnościami. Dotyczy to przykładowo umów business to business. Często w umowach o świadczenie usług spotykam bardzo ogólne opisy usług, które mają być świadczone przez zleceniobiorcę. Przykładowo strony ograniczają się do wskazania wykonanie usług informatycznych. Moim klientom zawsze zalecam jak najbardziej precyzyjne określenie usług, jakie mają być świadczone na podstawie umowy. Jeśli jest to przykładowo branża technologiczna, będzie to konkretne wskazanie, na przykład języka programowania, funkcjonalności, które mają powstać, terminów czy kamieni milowych projektów. Spotykam się również z sytuacjami, w których pojawiają się wątpliwości, czy osoba, która świadczy usługi, zleceniobiorca, będzie się rozliczała za faktycznie wykonaną pracę, czy także za samą gotowość jej wykonania. Ta kwestia również powinna zostać rozstrzygnięta w umowie. Pamiętaj, że prawidłowy opis usług ma również duże znaczenie, jeśli chodzi o wystawienie faktury czy rachunku za wykonane usługi. Gdy opis usług jest prawidłowy, niweluje to ryzyko wątpliwości co do tego, czy może być ona wystawiona, a w dalszej kolejności ułatwia dochodzenie roszczeń, gdyby jedna ze stron nie wywiązała się ze współpracy czy z umowy. Podam przykład. Załóżmy, że prowadzisz agencję marketingową i zatrudniasz grafika na umowę o świadczenie usług. W umowie warto napisać nie tylko projektowanie grafik, ale także dokładne doprecyzowanie, przygotowanie 5 grafik banerowych miesięcznie w wyznaczonym formacie zgodnie z wytycznymi zamawiającego. Dzięki temu obie strony wiedzą, czego się spodziewać. Pamiętaj, im jaśniej opiszesz przedmiot i zakres usług, tym mniej wątpliwości i problemów w przyszłości. Oczywiście życie pisze różne scenariusze. W razie jakichkolwiek wątpliwości najlepiej zawsze skonsultować się z profesjonalnym prawnikiem. Jeśli szukasz gotowego wzoru umowy o świadczenie usług z dobrze skonstruowanymi zapisami, znajdziesz go na underscore.pl. Znajdziesz tam też inne wzory dokumentów.